Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Nowości, zapowiedzi, świeżynki, właśnie tego możecie spodziewać się w tym vlogu. A zacznę od zapowiedzi z Gwiezdnych Wojen, bo wydaje mi się, że fani Star Wars powinni być naprawdę zadowoleni z tego, co pojawi się w sprzedaży już w sierpniu. No bo na początek możecie spodziewać się bitwy na Peridea. 382 elementy za 240 zł katalogowo i co ważne, Ezra się odnalazł. Mamy tutaj aż 5 minifigurek i muszę powiedzieć, że naprawdę ładne otoczenie, bo ten zestaw jako diorama bardzo mocno daje radę. W środku znajdziemy wspomnianego wcześniej Ezrę, ale i Ahsokę, jest też Morgan Elsbeth, jest też Thrawn i jest Night Trooper. Pod kątem figurkowej zawartości to jest kompletnie fantastyczne i myślę, że nie ma sensu więcej komentować tego zestawu, bo pewnie wielu z Was wejdzie w jego posiadanie i jeśli on będzie w szerokiej dystrybucji za jakiś czas, bo na początku ma być w ekskluzywnej, to już w ogóle będzie w fantastycznej cenie, ale cóż, LEGO może sobie go zrobić jako ekskluzyw, bo on i tak się sprzeda, bo zawartość jest najzwyczajniej w świecie opłacalna. No a co poza tym? Ostatnio Wam mówiłem o tym zestawie z robotami, no i mamy już jego pełne zdjęcie, więc będziecie mogli sobie zrobić droida na własną modłę. Oczywiście będziecie mogli zrobić jakiegoś droida znanego ze Star Wars, ale będziecie mogli sobie też stworzyć własnego. 440 zł katalogowo za 1186 elementów, ale oprócz droidów i elementów do ich kustomizacji znajdziemy tutaj też rocznicową Leję, która będzie trzymała w ręku Lolę, czyli tego swojego robocika, który jej ciągle towarzyszył, w serialu oczywiście o przygodach Obi-Wana Kenobiego. Co do tego zestawu, to tak powiedziałbym, że nie mój klimat, bo nie wiem, czy ubieranie R2-D2 w cylinder i przypinanie mu muchy to jest coś, co mnie bawi. Raczej nie. Nie wiem w ogóle, czy ja będę kupował ten zestaw, chociaż kurczę, no ta Leia kusi. Więc z drugiej strony LEGO też wiedziało, jak sprzedać ten zestaw, dając tam figurkę, która będzie istotna z perspektywy kolekcjonerskiej, a jak wepchnąć komuś do ręki zestaw, który jest po prostu skierowany do najmłodszych odbiorców, więc trzeba się będzie zastanowić, no ale cóż, no chyba jednak nieważne. A jeśli nie lubicie potworów, które grasują na pustyni, to pewnie nie sięgniecie po zestaw z Sarlakiem, ale jeśli jesteście fanami takich klimatów, to kolejny zestaw nawiązujący do tej kultowej sceny pojawi się w sprzedaży. 558 elementów za 350 zł katalogowo. No i Być może też to będzie zestaw ekskluzywny, ale wszystko oczywiście okaże się w momencie premiery, choć wiecie, jak z tą ekskluzywnością czasem jest, że LEGO Polska daje ekskluzywność na polski rynek, a potem niektórzy sprzedawcy i tak zdobywają te zestawy z zagranicznej dystrybucji, one i tak mogą z jakimś już upływem czasu trafić do sprzedaży w Polsce w nieco niższej cenie, więc to też nie jest zawsze takie jednoznaczne. Ale tutaj też będzie figurka rocznicowa i będzie to Nien Nunb. I co do tej figurki, no cóż, fajnie, że jest, ale ogólnie tutaj dostajemy troszeczkę odgrzewanych kotletów, no bo kolejny raz dostajemy Luke'a, ale on naprawdę bardzo fajnie wygląda i ten Luke wygląda tak, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, filmowo. On po prostu bardzo mocno przypomina swoją filmową wersję. Jest też Han, jest Boba Fett, jest Chewbacca, no i mamy jeszcze Strażnika, więc ogólnie 6 figurek będzie w zestawie, włącznie z tą rocznicową, będzie Sarlacc, będzie taka barka, no wiecie, na której się odgrywała ta scena, jak się tam spychali i potem Sarlacc mógł się nażreć, więc całkiem spoko opcja. I pewnie pamiętacie figurkę Chewbakki konstrukcyjną. Pojawi się kolejna duża konstrukcyjna figurka dla kolekcjonerów gwiezdnowojennych postaci. Tym razem będzie to C-3PO, 620 zł katalogowo. I muszę powiedzieć, że jak za 1138 elementów to cena jest dość wysoka, ale on wygląda naprawdę całkiem nieźle. Może nie do końca jestem przekonany, jeśli chodzi o tego ściętego tajla, który tworzy jego buźkę i disze, które tworzą oczy, ale poza tym od szyi w dół naprawdę jest odwzorowany bardzo dobrze. To jest kompletnie inna kategoria niż Chewie, bo Chewie po prostu w tej wersji wyglądał, jakby się umazał błotem i ono z niego ściekało i zaczęło zastygać i on nagle przestał się ruszać, bo już nie mógł się ruszyć, bo to błoto zastygło. Albo wcale nie było to coś innego brązowego, co może być lepkie. Oczywiście, że chodzi mi o kupę, ale w przypadku C-3PO absolutnie nie ma co mówić tutaj takich negatywnych rzeczy, bo pod kątem konstrukcyjnym to jest kompletnie inna liga i on mi się podoba. No za wyjątkiem tej mordki, bo im bardziej z bliska ją oglądam, tym bardziej tam mi coś nie pasuje, ale poza tym mam wrażenie, że on za chwilę zacznie machać rękami i robić takie o, panie Luke, co tu się dzieje? I tak go sobie wyobrażam. No dobra, to tyle jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny. Jeszcze coś dla fanów Marvela pojawi się, ale znowu trochę na modłę gwiezdnowojennych statków. Helicarrier, tylko że w tej takiej wersji zminiaturyzowanej. I cóż mogę powiedzieć, chyba to się musi sprzedawać w Gwiezdnych Wojnach, skoro zostało to rozszerzone na serię marvelowską. No ale znowu, Były hełmy marvelowskie, potem pojawiły, przepraszam, hełmy Star Warsowe i potem pojawiły się głowy marvelowskie, więc tutaj też idziemy w takim kierunku. Sprawdziło się w Star Warsach? Ok, spróbujmy w Marvelu. Pytanie, czy to będzie jeden, jedyny taki statek, czy może w przyszłości zostaniemy w takich właśnie miniaturowych wersjach, na przykład, nie wiem, statek Milano albo jeszcze inne znane z filmów Marvela. Co do istotnych kwestii, 509 elementów za około 60 euro katalogowo, czyli można zakładać, że pewnie nieco 250 zł przekroczy ta cena katalogową. Znowu, to może być zestaw ekskluzywny, bo wiele statków Star Warsowych też w takiej dystrybucji otrzymywaliśmy, ale nie wszystkie, bo na przykład ostatnio Sokoła Millennium można było wyrwać w naprawdę przyzwoitej cenie. Może tutaj też tak będzie z upływem czasu. I na koniec mam jeszcze dla Was info odnośnie kolejnego zestawu serii LEGO Technic, którego wcześniej mogliście nie widzieć. Jest to jacht regatowy, 962 elementy za 530 zł katalogowo. Dzięki temu, jak wygląda maszt połączony z żaglami, to naprawdę ta konstrukcja robi fenomenalne wrażenie, bo pod kątem tego, jak prezentuje się kadłub, to nie jest wcale duży zestaw, ale naprawdę te żagle są ogromne i kiedy zobaczycie, jak to wygląda na zdjęciach, kiedy mamy skalę w porównaniu do człowieka, to naprawdę mnie to się podoba. I dawno nie było jakiejś takiej ciekawej jednostki pływającej z LEGO Technic, a to może być naprawdę takim fajnym game changerem. Czekam na ten zestaw i chętnie go sprawdzę. Ciekawe, czy on w ogóle będzie pływał. Jeśli by pływał, to już w ogóle byłoby fantastycznie. No cóż, to chyba tyle. Aha, będzie też niedługo taka recenzja, bo kupiłem sobie w końcu pierwszy zestaw z serii, a właściwie z programu Bricklink Designer i wybrałem ten najmniejszy. Chciałem w ogóle zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to się prezentuje. Już widziałem na Instagramie, że parę osób wrzucało, że dostali to zamówienie, a moje było ciągle niewysłane, ale doszło po prostu nieco później. W sumie nie wiem dlaczego, ale chyba powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć, więc zostało mi do powiedzenia jeszcze jedno. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!